Będę na naszego Jezusa Jezusa, według świętego Jana. Panie na Was słuch. Wyszedł Jezus z Gdzie było? do w którym o O, to przednieży to panów i farce muszą spusze, przyszedł nas zadaniami, ogoniami i bronią, ale Jezus wiedząc wszystko, co na niego chrześcijało. oh

Yeah. Uh -huh. Going to oh No! Oh. Dawno za sercem się na grozie i świątyni, gdzie się Chrystus żyje grozą i się miwe buduje mnie Prze

好是。Uh, sure.